I dzień dobry, jesteśmy na szóstej Międzynarodowej Wystawie Psów Rasowych w Rzeszowie, na hali na Podpromiu. Machają do Was. O, ogonem macha Marysia, tu Karolina, tutaj macha Monika, o, pięknie macha. A tutaj macha do nas ogonem pewien pies. Co to za rasa, nikt nie wie, ale zaraz się wyjaśni. Właśnie, jest zagadka, co to za rasa? Jeden brązowy, jeden czarny, drugi biało-brązowy i dwa takie prawie takie same. I już wiemy, że te psy biegają, podobnie jak ich właściciele. Wiemy też, że się może i zatrzymają na czas. O, tu idzie taki, o. O, tu jest blisko, po co szukać daleko. A co to za rasa, przepraszam? Ktoś nam powie? Nikt, nikt nas nie słyszy nawet. Nie chcemy się zdradzać jako nieznający się na rasach psów, prawda? My tylko oglądamy psy. No dobrze, komentarze, w komentarzach proszę pisać, co to za rasa. To tak wygląda dziad. To jest jego przód czy tył? Nie, przód.